Proszę Państwa, ci rycerze pojedynkować się będą o kobietę.
Tak, będą się mordować w ogóle.
Czasami tak się zdarzało, że jak nie było żadnych powodów do pojedynków, a wojny żadne nie wybuchały, to bito się o kobietę. I jak pokazuje historia, czasami, proszę Państwa, oni się razem zakleszczyli. Jak pokazuje historia, czasami jedyne co zostaje, to znaleźć sobie inną kobietę.
Mam nadzieję, że nie.
Brawa dla nich!
Chyba by bardziej pasowało.
Artur i Janek z Kruków. Oni tutaj są miejscowi, znają ten most na wylot. Sława im, brawa dla nich, proszę Państwa! 20:30, bitwa o zamek. Zapraszamy.